Siądźmy na krótką chwilę refleksji, nie tylko nad dzisiejszym Słowem Bożym, ale przede wszystkim tym dzisiejszym świętem, które tak trochę tajemniczo się nazywa, może nawet dziwnie, święto Katedry Świętego Piotra. Co to jest katedra? Oczywiście pierwsze nasze skojarzenie to Kościół. Kościół, taki najważniejszy w diecezji, kościół biskupa. Czy nie w tym sensie, że biskup sobie go kupił, jest jego właścicielem, ale w tym kościele sprawuje swój urząd. W tym kościele przewodniczy liturgii w najważniejsze święta w roku. W tym kościele udziela święceń kapłańskich na różnym stopniu. Samo objęcie władzy przez biskupa w danej diecezji, takie jego zaślubiny z kościołem diecezjalnym, to ingres do katedry, wejście do katedry właśnie. To słowo katedra, o czym mało kto wie albo pamięta, ma właściwie dwojakie znaczenie i w sensie dosłownym oznacza krzesło, a właściwie fotel, czy jakieś siedzisko, bo nauczyciel, ten, który naucza, w dawnych czasach zawsze przy nauczaniu siedział. I katedra to był fotel czy krzesło, na którym biskup zasiadał, żeby nauczać. Dzisiaj biskupi najczęściej głoszą Słowo Boże stojąc, ale bardzo ciekawą rzeczą jest także to, że gdybyśmy tam w mszale, w tej wielkiej księdze na ołtarzu przeczytali wstęp, wprowadzenie do tego mszału, to wyczytalibyśmy ku naszemu zaskoczeniu, że nawet ja w tej chwili to słowo, tę homilię, to kazanie mógłbym wygłaszać siedząc, na siedząco. Tylko tak lepiej się stoi, może się jakoś lepiej ogarnia i temat, i słuchaczy, i gestykulować można, i człowiek się czuje swobodniej. Ale pewnie nieraz widzieliśmy, korzysta z tego przywileju, z tego prawa najczęściej biskup Rzymu, czyli papież. Bardzo często, niemal zawsze wygłasza Słowo Boże, jakieś homilie czy katechezy właśnie siedząc. I to siedzisko, ten fotel, ten tron, to jest katedra, a ponieważ on mieści się w tym najważniejszym, tym kościele biskupa, no to cały kościół nazywamy także katedrą. To wiecie, trochę tak jak z piekarnią. Co to jest piekarnia? No właściwie piekarnia to jest ten zakład, gdzie się piecze chleb. Ale bardzo często w tym samym budynku jest też sklep, w którym już ten upieczony chleb się sprzedaje, to pieczywo. I na sklep też mówimy piekarnia. Więc piekarnia to jest i ten piec, tam gdzie się to piecze, to te bułki i te chleby i to gdzie się sprzedaje. No i tutaj jest trochę podobnie. Katedra to jest i to krzesło, ten fotel, ten tron biskupi i ten kościół, w którym ten tron się mieści. Dlaczego tron świętego Piotra?
Dlatego, że papież, musimy też o tym pamiętać, jest biskupem, biskupem Rzymu. Jest pierwszym biskupem spośród wszystkich biskupów. To tak jak Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii pierwszym apostołem spośród wszystkich apostołów uczynił Piotra. To jest ciekawe, bo jak Pan Jezus pyta, za kogo ludzie mnie uważają, to oni wszyscy mówią, jeden przez drugiego, za Eliasza, za Jeremiasza, Jana Chrzciciela, jednego z proroków, nie wiadomo, przekrzykują się. A jak Pan Jezus ich pyta, a wy za kogo mnie uważacie, to oni wszyscy milczą, a w ich imieniu mówi Piotr. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To dlatego Pan Jezus mu mówi, Tobie dam klucze królestwa, czyli władzę. Klucze to jest, ma ten, kto jest najważniejszy w tamtych czasach, ten, kto ma władzę, wpuścić albo wypuścić, otworzyć albo zamknąć. Dlatego nawet u nas na ołtarzu święty Piotr tam od strony zakrystii jest z książką, znakiem Ewangelii, którą głosił, i z kluczami. To jest, można powiedzieć, obrazek z dzisiejszej Ewangelii. Potem okaże się, że święty Piotr rzeczywiście jest pierwszy. On jako pierwszy zagląda do pustego grobu zmartwychwstałego Chrystusa. Przybywają razem z Janem. Jan nawet przybiega pierwszy, bo jest młodszy, sprawniejszy. Piotr już lata nie te, zadyszka pewnie jakaś, może tłuszczyk lekki, więc zostaje trochę w tyle, ale Jan nie wchodzi. Wpuszcza pierwszego Piotra. On pierwszy spośród uczniów widzi pusty grób Chrystusa. Potem po wniebowstąpieniu do niego należy inicjatywa, kiedy mówi: wybierzmy następcę Judasza, bo grono 12 uszczupliło się o zdrajcę, więc Piotr proponuje, a właściwie nakazuje, musimy wybrać, uzupełnić skład. Wybierają Macieja. Potem to właśnie Piotr wygłasza pierwszą naukę, pierwsze kazanie w dzień Pięćdziesiątnicy. Potem Piotr będzie występował wobec Rady Starszych, tych starszych Rady Żydowskiej w Jerozolimie. Potem on orzecze podczas pierwszego soboru, czyli takiego zjazdu spotkania apostołów w Jerozolimie, że tak Ewangelię również należy głosić wśród pogan, że Jezus przyszedł nie tylko do narodu wybranego, do Żydów, ale Żydom, ale nie Żydom, gojom, poganom też trzeba głosić dobrą nowinę. Gdzie Piotr był biskupem? No nie w Jerozolimie, bo tutaj pierwszym biskupem był Jakub, ale pierwszym miastem, którego biskupem był Piotr, gdzie miał swoją katedrę, i tu znowu może być dla nas zaskoczenie, była Antiochia. Tam po raz pierwszy uczniów Jezusa nazwano chrześcijanami. I kiedyś, właśnie w dzisiejszym dniu, 22 lutego, obchodzono święto katedry świętego Piotra w Antiochii.
Stamtąd święty Piotr pojechał, udał się do Rzymu, żeby tam głosić Ewangelię i tam poniósł męczeńską śmierć. I z kolei 18 stycznia obchodzono święto katedry świętego Piotra w Rzymie. Papież Paweł VI w latach 60. połączył te święta właśnie z tą datą antiocheńską, czyli dzisiejszą, i dlatego obchodzimy dzisiaj święto katedry świętego Piotra w Rzymie. Gdybyśmy pojechali do Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie, to rzeczywiście za ołtarzem stoi taki właściwie zrekonstruowany, poskładany z kawałków drewna ten fotel świętego Piotra, ta katedra, z której miał nauczać, sprawować rządy, albo mówiąc inaczej, trzymać stery łodzi Kościoła. No i właśnie przy okazji tych sterów dochodzimy do sedna właściwie dzisiejszego święta. Po co ono jest? Co ono oznacza? Ono oznacza, że ostateczną całą władzę w Kościele Pan Jezus przekazuje świętemu Piotrowi i jego następcom. W tej chwili, jak ksiądz Rafał wspomniał na początku, papieżowi Franciszkowi. Można powiedzieć, wszyscy biskupi pełnią rolę wioślarzy tej łodzi Kościoła, ale sternik jest tylko jeden. <clears throat> No wiecie, śmieszna to byłaby łódka. Ktoś może ogląda jakieś wyścigi tych łódek wioślarskich na jakiejś olimpiadzie czy innych zawodach. No to jest jeden sternik, który kieruje tą łódką, a tam, nie wiem, 4, 6 czy 12 nawet tych, co tymi wiosłami przebierają. Jakby było 12 sterników, a jeden wioślarz, to daleko by nie upłynęli. Więc musi być jeden, który decyduje, w którą stronę, a tych, którzy posuwają tę łódź naprzód, może być więcej. I tak samo analogicznie jest z tym dzisiejszym świętem. Ono nam pokazuje, że święty Piotr jest tym pierwszym, najważniejszym biskupem, który otrzymał władzę od Pana Jezusa. Wszyscy pozostali to tak jakby wioślarze, a on jest sternikiem. On ostatecznie jakby decyduje o kształcie naszej wiary, moralności, o nauczaniu Kościoła i tak dalej, i tak dalej. Jest autorytetem. Oczywiście zawsze w historii Kościoła pojawiały się takie głosy, że no to my powinniśmy decydować, że demokracja, że to my powinniśmy rozstrzygać jakoś tak wspólnie, przecież jesteśmy wspólnotą. No to moi drodzy, ile razy usłyszymy gdzieś taki głos, <clears throat> to sobie przypomnijmy tego sternika i tych wioślarzy. To właśnie jest cała mądrość Ducha Świętego, który kieruje Kościołem, że sternik jest jeden, wioślarzy może być wielu, ale ten właściwy kurs tej łodzi musi nadawać jeden człowiek, bo inaczej zrobi nam się anarchia, chaos, będziemy się kręcić w kółko albo w ogóle pójdziemy na dno.
I o tym przypomina nam dzisiejsze święto. To jest wielkie święto autorytetu następcy świętego Piotra, znaczy Piotra i jego kolejnych następców z obecnym włącznie papieżem Franciszkiem, który pokazuje, że to ktoś, kogo Jezus namaścił, dając mu klucze, w jego dłonie składając ster łodzi Piotrowej, ster łodzi Kościoła, aby prowadził ją szczęśliwie nawet wówczas, kiedy te fale morskie zdają się podnosić, zagrażać, gdzieś tam robi się groźnie i niebezpiecznie. To Chrystus sam kieruje łodzią Kościoła przez ręce swojego namiestnika, czy przez ręce, przez jego serce, przez jego wiarę, przez jego umysł, zdolności, talenty, którymi go Bóg wyposażył, którymi go namaścił. Taka jest wymowa tego dzisiejszego święta. Niech ono skłania nas do modlitwy nie tylko w naszych osobistych intencjach, ale także za cały Kościół Święty z papieżem, tym sternikiem łodzi Piotrowej oraz wszystkimi tymi, którzy są na pokładzie, wszystkimi, którzy Kościół tworzą i stanowią o jego żywotności. Niech to będzie także modlitwa za nas samych, byśmy nie wypadli za burtę, byśmy zawsze we wnętrzu tego Kościoła naszej Matki się odnaleźli. Amen.